Hej, cześć, witajcie, z tej strony Toster i witam was w kolejnym odcinku na kanale z Jak and Daxter The Precursor Legacy. Kontynuujemy kolejne zmagania naszych dwóch bohaterów. Zostaliśmy przy pasmie górskim. Mamy pokonać Klawwa, go, tego kolejnego bossa, tak jakby w grze, który prowadził rzut yy, kamieniami magmy w mm, Rock Village i musimy z nim teraz toczyć walkę i mam nadzieję, że mi się uda pokonać go bez śmierci i przy okazji zdobyć kolejne trofeum na Retro Achievements. Dobra, lecimy. Wybaczcie, że, że się nie odzywam, ale staram się skupić, bo nie chcę po prostu, jak to się mówi, yy, no, yy, jak to się mówi, przegrać tego starcia, jak to się mówi, bez śmierci i bez od tego, bo to trzeba przejść bez śmierci, chyba, jak pamiętam, i bez ponoszenia obrażeń. A właśnie ponoszenie obrażeń jest najgorsze, więc muszę się postarać. Dobra. I to jest standardowy boss. Typu yy, dotknij mnie trzy, ten, dotknij mnie bardziej. No, trzy hit, no jest tak zwanym bossem takich typowych gier platformowych tak samo. Czyli yy, trzaśnij mnie trzy razy i dostanę, umrę, co nie? Takie typowe, jak na typowe platformówki tamtych czasów. No w sumie platformer, rok dwa tysiące pierwszy, drugi mniej więcej. No ale to jeszcze początki pierwszych platformerów. Kurde, nie udało się. Cholera jasna. Kurde, no. Muszę zrestartować grę przez to. Widzimy się po przerwie. Dobra, podejście numer, numer dwa. Trzecia sekcja. Jesteśmy na trzeciej sekcji. W sensie przy trzecim, trzecim razie, kiedy w niego trzaskam. I teraz powinno być w porządku. I proszę. I padł. Proszę. Pokonano Klawwa na Mountain Pass. Defeat Klaww without taking any damage. Czyli mogłem umrzeć, ale nie dostać obrażeń, ale to na jedno by wyszło i tak musiałbym. Uff.
Use your zoomer to navigate the mountain pass up ahead. Be careful. It looks like the lurkers have rigged the whole pass with explosives.
No, jeszcze spadłem jak debil. Mniejsza, wracając. I mamy teraz pasmo górskie, docieramy. Bo tutaj tak jakby, no, jest trochę urozmaicenie niż przeskakiwanie przez yy, lawę i inne tego typu wyczyny. No i mamy pasmo górskie. I tu będziemy mieć tak jakby, o, kolejnych przeciwników. Te latające cośki, ale na helikopterkach.
My, those lurkers must be headed for a detonator at the end of the canyon.
I mamy, musimy powstrzymać te ludki, które są na pasmie górskich skitrane, które lecą teraz do swojego tak jakby szefa, który trzyma detonator i musimy właśnie zlikwidować yy, te, jak to się mówi, wyprzedzić je po pierwsze, bo tu jest taki rodzaj tu, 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 tu.
If they reach it before you do, they'll blow up the entire pass. Gotta beat them there and destroy the detonator, or it's all
Dobra, jedziemy, bo trzeba je, trzeba ich prze, prześcignąć. Tu. I, I musimy ich po prostu przegonić do samego końca. I tu pamiętam, że jak maksowałem tą grę, to pogubiłem kilka tych, jak to się mówi, jak to można by powiedzieć, tych Power Seali, gdzieś ten Precursor, Precursor Orbs. Dobra, tu. O i tu mamy tego ziomeczka tam. I przy okazji wrócimy się i... O i proszę, tu jest ziomek i pokonany. No i pasmo nie zostało... Yy, pasmo górskie nie zostało zlikwidowane przez nich.
Good work! You beat them to the detonator. The Red Sage's lab is just ahead.
Ale wrócimy.
Go turn on the teleport gate so we can join you.
Do, dołączyć do ciebie. No, dołączymy, ale wrócimy się jeszcze, bo muszę zdobyć, jak to można powiedzieć, no orby, które są schowane, bo jeszcze wam muszę pokazać jedną rzecz, bo będziemy, bo tu tego pasma nie ukończymy, bo tu jest jedna, jeden skill schowany i żeby go zdobyć, on jest tu, ale żeby go zdobyć, musimy zlikwidować kamień, który tam jest, ale żeby ten kamień zlikwidować, musimy odblokować te, tam dopływ, oj proszę, Mountain Pass na fulla, to na fulla, to na fulla, więc już możemy wracać, ale zanim to zrobimy, jeszcze wam pokażę.
Ops. Yy... No proszę, sześćdziesiąt dziewięć hihi. E, tutaj jest ten aktywator tego. Yy, tu powinno być żółte eko. Je musimy aktywować na innym z poziomów, który jest w tym, w tamtej, tak jakby pod, za tym hubem i musimy zniszczyć tą, yy, no, jakby to powiedzieć, tą skałę, żeby móc zdobyć tego seala i pasmo górskie można, wtedy będzie można uznać za wyczyszczone na fulla. To jest tak jakby, no niestety taki jednorazowy backtracking. Bo tak to normalnie się w tej grze nie backtrackuje praktycznie. W sensie to jest taki wymuszony backtracking, jeżeli się chce robić grę na sto procent, bo grę normalnie się przechodzi maszynowo na sto procent. Tak można powiedzieć, jak się grę wyuczy, żeby móc to ukończyć na fulla bez żadnego ale. Tak mogę powiedzieć szczerze. Dobra. Ale najgorszy, finał będzie najgorszy, bo ja chcę zdobyć te wszystkie w miarę możliwości niepomijalne tro-, pomijalne trofea tutaj. Więc no trochę będzie przygód. Dobra, mamy tu krater wulkani-, wulkaniczny, ale tu jak jesteśmy przy okazji, zdobędziemy tego seala. No i musimy poszukać wszystkich. Bo tutaj jest volcanic krater i to jest jedyny tak jakby lokalizacja w formie hubu, przez który można tak powiedzieć, że jest formą levelu, może formą levelu, formą hubu, który jest z największą liczbą seali. Dobra, odblokowywujemy.
Ow! I always wonder if I'm losing body parts in those things. Holy yakow! The Red Sage's lab looks worse than the Blues.
Well, it definitely looks as though there's been a struggle here.
<laughs> I'd hardly call it struggle. Would you, dear sister?
Certainly not. The Red Sage gave up with so little effort. No fun at all.
Ghaul? Is that you? You've finally gone off the deep end, eh? And Maya, I told you the Dark Eco would affect you both. Mm, nobody ever listens to old Samos. What have you two done with the Blue and Red Sages?
Don't worry about your colorful friends, you old fool. They're perfectly safe in our citadel. Our special guest.
They have graciously agreed to help us on a little project.
You were wrong, Samos. Dark Eco can be controlled. We've learned its secrets, and now we can reshape the world to our liking.
You can't control Dark Eco by itself. Even the precursors couldn't do...
Until now, we've had to scrape by with what little Dark Eco we could find near the surface.
Czy mi się wydaje, czy Samosowi oczy zginęły?
But soon we will have access to the vast stores of Dark Eco Hidden deep underground.
Ma białe gałki, nie ma źrenic. Źrenice mu poginęły.
Not the silos.
Yes, the silos. They will be opened, and all the dark eco of the world will be ours.
But that's impossible. Only a precursor robot.
Oh, don't look so upset, Samos. We've got big plans for you.
Oślep, po prostu oślep.
Wait a minute! That was Gull? The same Gull who's supposed to change me back? Gull is the guy trying to kill us? I'm doomed.
We may all be doomed. If they open the silos, the Dark Eco will twist and destroy everything it touches. We simply must get to their citadel to stop them.
The fastest way there is through the lava tube at the bottom of this crater. A few more power cells and your Zoomer's heat shield should get you across the lava safely.
All right, my boy. You know what to do. Take the flea bag and go round up more power cells.
No i musimy, tak jakśmy się dowiedzieli, dowiedzieliśmy się, że to jest go, no, znamy imię naszych antagonistów, dzięki czemu dowiedzieliśmy się, że byli wcześniej po stronie dobra, ale stali się źli, przez co przez incydent z Eco, który przemienił ich na złą stronę, przez co są źli automatycznie, jak ja to zrozumiałem. To jest chore trochę, ale okej. Zabieg Naughty Dog. Niech im tak będzie. No niech im tak będzie. Dobra, porozmawiamy.
Hey guys, keep collecting power cells. They're the key to continuing our journey north.
Great balls of Eco! There seems to be a large lurker presence in the spider caves.
Great. Sounds like a real cheery place. Let me guess. There are spiders in the spider caves, right?
Of course there are spiders in spider caves. But that's the least of your problems. The lurkers are after crystals of concentrated dark eco. You've got to destroy the crystals before those monsters get their hands on them. Up to it!
Nie, będę musiał coś w ustawieniach pogrzebać. Bo dziw-, właśnie to, to renderowanie się stało, że coś w zakresie, nie wiem, jakby coś nie działało, czy coś, że po prostu wysiadły oczy temu Samosowi, nie wiem dlaczego, bo tylko on takie coś ma. Ale dobra. Najpierw idziemy tutaj.
I pierwsze co zrobimy, do Spider Cave'a pójdziemy innym razem. Najpierw pójdziemy do zaśnieżonych terenów, bo tam musimy aktywować ten aktywator, dzięki któremu będzie nam łatwiej to zdobyć. Ale najpierw porozmawiamy tutaj.
Seek the pure light, for within its flame the answers reside. You can gain my power cells by bringing one hundred twenty precursor orbs for each. You have obtained another power cell. For your effort, a power cell is the reward.
I ostatni ten ziomek został już wyczyszczony, bo był łącznie ich jest trzech tylko na całą grę, więc mamy już ich odbębnionych łącznie. Więc mamy to już z głowy tych typków. Bo tutaj to nie da się wejść, nie, nie da się. Jak dobrze pamiętałem. I musimy wzbierać się na górę, żeby pozdobywać te yy, jojca, nie jojca i inne takie. O, tutaj jest kolejny. No i tu mamy górników. Jedyne postacie, które tutaj są do formą do rozmawiania na tym hubie.
Uh, I think we got visitors.
You think, Willard? Howdy, strangers. Uh, passing through. Uh, us two. Well, we gotta be moving on. Nothing to see here.
Uh, I thought you said this was a priceless gem worth...
Willard!
Actually, we want power cells, not gems.
We got four of them. Uh, you want them?
What Birdbrain here is trying to say is, we may have a few power cells laying around, and we might be willing to part with them for ninety orbs each.
Where have I heard that before? Hey, how do you two geniuses expect to get that big gem out of here anyway?
Well, smarty pants, we got twelve more years of digging to figure that out.
Uh, Gordy, wouldn't it take less time if you dug too?
I mamy cztery power celle możemy od nich wziąć, ale na razie póki co nie będziemy brać, bo nie z wszystkich nie zbiorę, bo chcę zebrać od nich wszystkie od razu. Ale to zrobimy później. Najpierw sobie to poczyścimy.
I've reactivated the gondola. It can take you to Snowy Mountain. Use it whenever you want. Hey guys, by my calculations, it's going to take seventy-two power cells to fuel the heat shield against the lava on the way to Ghaul and Maya's citadel.
No i mamy tutaj latanie i szukanie tego wszystkiego. To ja sobie to od razu pozbieram, żeby mieć to z głowy. Bo tam jest wejście do Lava Tube właśnie, czyli do kanału lawowego, czyli ostatniej tak jakby naszej podróży, ostatniej prostej do podróży do finału. Możemy teoretycznie, potrzebujemy osiemdziesięciu power seali bodajże, jak pamiętam, żeby tam przejść. A to jest, nie jest dużo, bo to się szybko zaraz bierze. Ale pierwsze co zrobić chcę, to pozdobywać wszystkie tu te orby, bo ile tu jest orbów? No pięćdziesiąt, tu jest o wiele mniej. Bo ile było na Mountain Pass pięćdziesiąt, bo Precursor Basin, Boggy Swamp. Nie, pięćdziesiąt to zawsze jest na tych hubach kitrane. To zaraz zdobędziemy. Wszystkie w Lava Tubie. No jeszcze trzeba lecieć do strony Spider Cave'a. Bo tu wszystkie pozdobywałem, to trzeba tam w stronę jak Spider Cave jest odblokować i z głowy. I jedna jest tu ukryta, yy, ta, yy, ten Power Seal, który jest jedynym Power Sealem w takich typu lokacjach z kitranem. Dobra. O, dobra, mamy. Tu jest ostatni power, tu jest jeden Power Seal, tu jest ostatni Scout, a tu z Lava Tube. No nie, umarłem. No i cofka cała. Licznik śmierci mi się zwiększy, przez co? No i proszę, dwadzieścia minut na cały odcinek. Cały odcinek, a nic zbytniośmy nie zrobili. Więc yy, będzie jeden taki odcinek zapychający chyba mi się wydaje, bo tutaj nic praktycznie nie zrobimy. Bo zrobiliśmy pasmo górskie i po prostu zbieramy cały ten yy, lava tube, żeby mieć to z głowy. Więc pewnie będzie jeszcze ze trz-, dwa odcinki jeszcze będą. Bo wątpię, do Snowy Mountain już nie pójdziemy. Chyba w tym odcinku. Bo jak widzę, że jest dwadzieścia minut odcinka. Już. No nie wiem, czy coś zdążymy jeszcze zrobić, mi się wydaje. Tak szczerze. Dobra. Tutaj. I mamy Scout Honor. Collect eighty-four Scout Flies.
Dobra. I tu schodzimy na dół i mamy wszystkie Volcanist. Collect R Precursor Orbs in Volcanic Crater. Ale zejdziemy ten i zdobędziemy od razu tego ostatniego Steela. To, co musimy zrobić, to zejść do Spider Cave'a. I musimy po prostu zgarnąć stąd yy, żółte eko. Nienawidzę tej... Nienawidzę tej... Yy, jak to się mówi? Nienawidzę najbardziej... Jak to się mówi? Nienawidzę tej, tej sekcji z tego względu, że jest tu najwięcej latania, najwięcej tego wszystkiego i ja tego nienawidzę. Dobra, musimy jak najszybciej to eko, z tym eko biec. Kurde no, nie udało się. Właśnie dlatego nienawidzę tego fragmentu tutaj. Najbardziej. Bo tu trzeba najwięcej latania jest. I po prostu jest najżmudniej, bo najłatwiej tu niestety na tej sekcji yy, wszystko pogubić się. Pogubić i po prostu... No, o tym właśnie mówiłem. Najłatwiej jest tu umrzeć, najłatwiej jest tu spaść, bo tu jest tabuny tych... Jak to można powiedzieć? Eee, tabuny wszystkiego, można powiedzieć. Po prostu trzeba umieć yy, ten, dobrze pamiętać to wszystko i nie umrzeć w, jak w głupi sposób, tak jak ja zrobiłem to wcześniej. No, udało się. Proszę bardzo. Volcanic Mystery. Collect the hidden power cell in Volcanic Crater. To już tu tam nie będziemy wracać. W sensie do Spider Cave'a wrócimy innym razem, bo na razie tam nie chcę wracać. Ja przeważnie zawsze robię tak, że Spider Cave'a robię później, bo trzeba i tak iść do Snowy Mountain, odblokować tam jedną, mówię, ten, ten reaktor żółtego eko, bo tam są poblokowane reaktory, bo tam dzięki temu, bo tak to nie będę musiał dziesięć razy wracać do tej sekcji, po prostu tak jak było w przypadku tych, jak to można powiedzieć, no w przypadku Sentinel Beach. Nie ma tego takiego latania. Jeśli mam być z wami, moi drodzy, szczerzy.
Widzicie, trochę latania, taki odcinek delikatnie progresowy, ale no, taki za-, no, zawsze musi być w budżecie jeden odcinek, który zbytnio nic nie wnosi do fabuły, chociaż trochę wniósł, ale musi być jeden ten odcinek wydłużający, wiadomo. Eee, dobra, mamy trochę tych sili, to możemy im oddać. To jak jesteśmy tu przy okazji. Bo mówiłem, że za pierwszym razem, ale no tak wyszło.
Oh, all right already. Here's a power cell for those orbs.
I odcinek mi się wydaje, że będzie znacznie krótszy. Dobra. No, możemy jeszcze jeden.
Oh, all right already.
No i dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt.
Here's a power cell for those orbs.
No i wyzerowaliśmy się całkiem. I collect seventy-five Power Seals, Power of Days. No i przynajmniej tyle mamy odblokowane. Mamy wszystko. No sobie przeniosę się do tutaj, do Mountain Passa, żeby mieć tam checkpoint. Aha. Idziemy na górę. Wybieramy się na górę. Więc jest ciekawie. O, tu się rusza. No nie pamiętam, żeby się to ruszało w ogóle. Te klinki. Tak szczerze. No i lecimy na górę. Do pasma śnieżnego. Snowy Mountain. Do ośnieżonej góry. Zawsze wiadomo, jak to platformówki muszą być pory zimowe, te i tak dalej. No ale moi drodzy widzowie, to by byłoby dzisiaj jednak na tyle. Bo mamy pół godziny. I chciałbym wam podziękować za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie zostawić coś po sobie. To był Toster. Trzymajcie się i do następnego odcinka na kanale. Trzymajcie się. Siemano!